Dzień dobry, witam Państwa na porannym komentarzu. Przejdziemy do danych makro, mamy ich dzisiaj dużo. Z Chin mieliśmy serię danych <clears throat> P K B, minimalnie lepsze od oczekiwań. Produkcja przemysłowa lepsza od oczekiwań, sześć przecinek dwa, a oczekiwano pięć przecinek dziewięć i sprzedaż detaliczna dziesięć przecinek sześć, oczekiwano dziesięć procent. <clears throat> Czyli ogólnie dane z Chin lepsze od oczekiwań. E, teraz tak, o czternastej z Wielkiej Brytanii wystąpienie publiczne szefa banku centralnego. Potem ze Stanów o czternastej trzydzieści inflacja konsumencka, czternasta trzydzieści sprzedaż detaliczna. <clears throat> Również o tej samej porze indeks New York Empire State. Potem piętnasta piętnaście ze Stanów również <clears throat> produkcja przemysłowa i o szesnastej indeks nastrojów. Przechodzimy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset wygląda na to, że mamy <clears throat> trochę dłuższą konsol-, trochę dłuższą korektę. <clears throat> To może być fala czwarta, korygująca wzrosty z poziomu <clears throat> dwa tysiące sześćdziesiąt sześć. Po zakończeniu korekty oczekuję na dalsze wzrosty. Zasięg trzydzieści osiem procent wypada na poziomie dwa tysiące sto dwadzieścia osiem, ale wcześniej jeszcze, żebyśmy mieli <clears throat> pewność, że to jest fala czwarta, musi zostać przebity poziom dwa tysiące sto czterdzieści sześć. <clears throat> Na rynku niemieckim też mamy tutaj z tego dołka ładną pięciofalową strukturę. Osiągnięty został silny opór. Wygląda na to, że powinniśmy teraz mieć jakąś realizację zysków. Po zakończeniu wsparcie mamy na dziewięć tysiące osiemset. W dłuższej perspektywie oczekuję na kolejną falę wzrostów. Teraz, jeśli chodzi o polski rynek, <clears throat> to przy tej, przy tej korekcie na rynkach amerykańskich może się zdarzyć tak, że po prostu nasz rynek będzie słaby, jeszcze będziemy tutaj się cofać <clears throat> i dopiero potem ruszymy w górę. Możliwe, że jeszcze fala czwarta niezakończona jest. <clears throat> Teraz euro-dolar. Wczoraj mieliśmy tutaj przykrą niespodziankę, bo najpierw rynek ruszył w górę. Dotarliśmy pod opór na jeden jedenaście siedemdziesiąt. Potem doszło do spora, sporego spadku. <clears throat> Z tego wczorajszego dołka rozpoczęło się odbicie. Na razie utrzymuje się, utrzymujemy się powyżej wsparć. Tutaj te lokalne dołki wyznaczają taką linię e, lekko nachyloną w górę. Mamy też jeszcze e, poziom jeden jedenaście dwadzieścia. Jeżeli te wsparcie zostałyby przebite, jak również i te tutaj, no to wtedy możliwy jest kolejny ruch w dół. Tu z kolei z tego dołka widoczna jest tylko wzrostowa trójka, więc wydaje się, że po tej wzrostowej trójce bardziej prawdopodobny jest właśnie ten scenariusz, że będziemy schodzić w dół, niż że rynek będzie próbował tutaj jeszcze dalej kontynuować tutaj te wzrosty. Przechodzimy w takim razie teraz do sytuacji na wykresie dolara do złotego. <clears throat> Tutaj w krótkim terminie myślę, że może być jakieś odbicie. Opór na trzy dziewięćdziesiąt osiem. W dłuższej perspektywie, jeśli euro-dolar ruszy w górę, moglibyśmy liczyć na spadki do poziomu trzy dziewięćdziesiąt trzy i niżej do poziomu trzy dziewięćdziesiąt. To jest perspektywa kilkusesyjna. Teraz złoto. Na złocie najprawdopodobniej, najprawdopodobniej możliwa jest wzrostowa korekta. Potwierdzeniem tego powinno być przekroczenie tego wczorajszego lokalnego szczytu. Zaraz odczytamy, jaki to jest poziom. Około tysiąc trzysta trzydzieści sześć. Byłaby to korekta spadków z tego szczytu do tego dołka i po zakończonej korekcie powinniśmy mieć kolejną falę spadków. Dobrze, przechodzimy teraz jeszcze do sytuacji na wykresie ropy. Na ropie mieliśmy tutaj nieudaną próbę przełamania oporu na poziomie czterdzieści pięć siedemdziesiąt, nie mówiąc już o czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć, rynek się cofnął. Potem <clears throat> żeśmy mieli znowuż odbicie, znowuż cofnięcie. Widzimy, że utknęliśmy w jakiejś fazie konsolidacji i trudno w tej chwili jest powiedzieć, tutaj to zlikwidujmy, te oznaczenia. Trudno w tej chwili jest powiedzieć, w którą stronę dojdzie do wybicia z tej konsolidacji, no bo jeśli byśmy mieli atak tutaj na te ważne wsparcia, ono już kilka razy się broniło, no to może się okazać, że rynek wróci i będziemy wtedy mieli okazję do tego, żeby rynek wrócił tutaj z kolei na opór na poziomie czterdzieści pięć siedemdziesiąt. Z kolei nieudana próba przebicia poziomu czterdzieści pięć siedemdziesiąt może skutkować znowu, że wrócimy do konsolidacji. Także pewniejszy ruch dopiero nastąpiłby wtedy, kiedy byśmy zabrali się za to wsparcie na poziomie czterdzieści cztery czterdzieści. I teraz przejdźmy już do takiego trochę dłuższego oznaczenia. Jeżeli się okaże, że tego wsparcia się nie udało przebić, no to wtedy możliwy jest poważniejszy ruch w górę. Potwierdzeniem tego ruchu powinno być przebicie tego oporu i potem oczywiście również przebicie tutaj tych oporów.
Natomiast drugi scenariusz optymistyczny dla producentów ropy. Przebicie oporu na poziomie czterdzieści pięć siedemdziesiąt powinno być potwierdzone przebiciem oporu na poziomie czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć i wtedy mamy otwartą drogę do wzrostów. To w tej chwili wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.